Wow. To jest robota. Teren budowy po grecku. Nie ma żadnej tablicy, żeby sobie poczytać na ten temat. Że nasi tu są. Sympatycznie bardzo.
Kalimera, kalimera, jest gorąco jak cholera.
Idziemy połazić po mieście Kos. Zobaczymy, co tutaj słychać u nich. Gorąco jest strasznie. Wbijamy się na koncert. Będzie grane. Grecka sałatka? Zespół Grecka Sałatka będzie grał. Taki mały amfiteatr. Niestety nic więcej na jego temat nie powiem, bo się nie przygotowałem. I nie ma żadnych tablic. U, pięknie. To jest na wyspie Kos. Tu dosłownie tam zaparkowaliśmy samochód. Tu jest to. Tam jest ten chyba Piazza Romano po drugiej stronie, a Stare Miasto tam do przodu. Idziemy i w dół i będziemy. <clears throat> Wczoraj się ogromnie zjarałem na słońcu. Leżałem w cieniu, a tak mnie zgięło. Chyba nawet jakiegoś udaru dostałem. No ale już dzisiaj jest lepiej. Pijemy wodę. Strzelamy jakąś fotkę i idziemy dalej. Mamy kolejne ruiny. Niestety nie ma żadnej tablicy. Przynajmniej z tamtej strony. Nie ma żadnej tablicy, żeby sobie poczytać na ten temat. Ewa? Czekaj, tutaj wejdę, zobaczę. Nie za bardzo chce mi się siedzieć na telefonie w taki upał. Więc pokażę to, co pokażę, a później ewentualnie jakąś wstawkę wrzucę, czy jak coś znajdę, jakąś tablicę informacyjną.
I takie widoki to jest standard. Muszę powiedzieć, że to już nie jest nasz pierwszy wyjazd. Jesteśmy drugi raz w Grecji i wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Także jest fajnie, gorąco. Wszędzie dużo zabytków. No ale do opisu tak, tych zabytków, czy o zadbanie o nie, tak jak na przykład Włosi to robią, to im daleko. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Żeby nie było, że coś mówiłem źle.
Ale w środku widziałeś?
Idziemy w stronę miasta, tutaj teren budowy po grecku.
Tam są ruiny jeszcze, a tu już cywilizacja.
No. Słabo. Słabo ogólnie. Wiesz, ja muszę zaglądać na mapę i...
Tam jest cień.
Uważaj, bo tu jeżdżą, tak.
Tam jest cień.
Zaraz zobaczymy, w którym kierunku mamy iść. Zobacz, a tu coś było. Tylko szkoda, że gdzie ta tablica?
A to tutaj, tak? Czy tu my jesteśmy?
My jesteśmy tu, to dobrze idziemy, cały czas prosto. To niby to już te stare miasto tu jest? Widzisz? To. Do Mariny idziemy, do portu.
To stadion był taki, widzisz? Stadion taki.
Tablica jest, tylko w słabym miejscu. To tutaj ten stadion było, tu. To wszystko. No i powolutku zbliżamy się do portu.
Mam nadzieję, że słychać to ten brzęk, co?
Słychać, no.
Boże, co to?
Kotki mają wszędzie porozstawiane wodę i jedzenie.
Też tam cały centrum miasta. Ta jaka willa, Boże.
O, fajne. No ładna, nie?
No tylko zaniedbana.
Na włoski styl, no.
No.
Zaniedbana. Świeża rybka była.
Świery pływa.
No, to w kamerze nie będzie widać.
Ale było widzę.
To jest robota. Co on robi? Ciekawe. Co on robił? Nie mam pojęcia.
Piłka, ale zaczepia takie na tym, widziałeś?
Haczyki nakładał. No, no.
Złapie haczyk i zaczepia.
No.
Patrzcie na tą willę. Taka stoi zaniedbana, ale cudowna jest. W takich okolicznościach przyrody. Taki mały hotelik. Po prostu kasę można było trzepać jak nic. W samym centrum. Idziemy, szukamy baru.
Taksiler sarı değil. İleride dedi adam var.
Się zatrzymał na środku.
No.
Jest. Ewa, to idziemy tam, raczej się wrócimy, co? Nie idziemy tu już. Tak, tam usiądziemy z widokiem na morze sobie. Tam idziemy i do morza się sikierujemy. Pomnik Hipokratesa. Co tu śnieg spadł? O. O. Że nasi tu są. A jakbyście poszli tam do tamtego budynku i tam będzie taka kolejka stała z drugiej strony, to ta kolejka to nie jest do autobusu, który obwozi po mieście, tylko to jest kolejka do zapłaty za prąd. Energetyka. Gdzie ta Ewa poszła?
Gdzie ono? Tu. O, to nie jest kolejka, żeby tym się przejechać, tylko wiadomo. Dokładnie, to to jest drzewo.
Ogrodzone, stare, bo tam to trochę za młode było.
Tak, to to jest drzewo. Ha, ha.
Tam to tam za młode, ale...
To jest to drzewo Hipokratesa, ale barany. <laughs> Ale wstyd. Tak jest. To tu przesiadywał na górce.
Slike kapiju i ona iznad simbol. Priđi do nje.
Sympatycznie bardzo. Ale smali słońce. Dobra, zaraz tutaj pójdziemy. Ale tak z grubsza, bo nie będziemy tam chodzić w środku. To zbytnio nie ma sensu chodzić w środku, nie? Między tymi kamieniami.
No tak, tam to jest skwar.
Nie w taką pogodę.
Patrz, kiciak tam leży.
Kiciak?
No tak.
No, widzę.
Powiem ci tak, że ma potencjał, ale jest niewykorzystany. To jest typowo turystyczne, a dla turystów tak naprawdę bardzo słabo jest oznakowanie, bardzo słabo pokazane, tablice czy coś. Człowiek sobie sam musi czytać, zgadywać i wiedzieć, co gdzie jest.
I to wcale nie dużym nakładem pieniędzy można było to zrobić.
Tak, i jest zaniedbane wszystko i te ruiny już długo nie podtrzymają, bo nikt o to nie dba tak naprawdę. Tyle ci powiem. Można by trochę zainwestować z biletów czy coś i to podnieść do góry, a to o, zobacz.
W centrum miasta taki budynek stoi zaniedbany.
Tak.
Coś tu robią, nie? Ale
Tak samo i tu. Liście przygrabić, poczyścić, wszystko tego nie ma tego widoczności.
no.
Wszystko jest takie byle jak, naprawdę. Szkoda, bo tyle historii dużo się marnuje.
Inne standardy mają.
Tam jest Turcja. I można przepłynąć promem. Pół godziny się płynie. Już jestem spokojniejszy. Kozuski. Szefa nie ma, oni widzisz.
Nie ma, to się hartuje.
No. Dokładnie. No. Uwaga.
Rozłożyste.
Sorry. Idziemy pod nie? Usiąść?
Zamykam sobie. Same. Tutaj na ścieżkę rowerową pełną.
Wow. Piękne. Piękne. Piękne drzewo. Nie no, tutaj widać, że coś robią, zobacz, widzisz? Coś tutaj remontują.
No trochę tak, no. Czyściej przede wszystkim.
Idziemy na market.
Jezu, przyprawami pachnie, co? To baklawa, no.
No, pachnie w cholerę.
Strasznie jakieś przyprawami, nie?
O. Przyprawki, takie prezenciki. Fajne. Ewa zaraz coś tu znajdzie. To do oliwy i do octu. W większości chińszczyzna. Przywiezione z magnesu. Większość... O, solniczki dla Sylwii, zobacz.
No.
Dokładnie. Zjedliśmy goferki. Ewa zjadła. Ładne. Ewa zjadła gofra. Teraz idziemy dalej. Ale będzie dzisiaj płacz w nocy.
O, to zgubił kośkę.
Smoczka nie ma. To będzie płacz w nocy.
Karolina wyjęła, gdzie moja kośka?
No.
Ona miała
Smoczek taki zgubiony to jest tragedia w domu. No ta bardzo fajna uliczka, fajna. Sklepiki, restauracyjki. Bardzo fajne.
zapach.
Świetnie to wygląda. Uważaj. Świetnie jest.
Chodź, proszę.
Co?
Oni byli w restauracji tam, gdzie my siedzieliśmy.
Tak, no.
Na piwku. Oni w restauracji bardzo dużo.
Wiesz, jak mają gdzieś tu blisko hotel, to sobie wychodzą na... Nie wiem, czy to nie ślepa ulica.
To miętkę chyba ktoś hoduje.
Parking nasz tam. Oto kluczyk. Jest i on. Tak to się robiło w dawnych czasach. <laughs> Tu większość takich fiacików jeździ. Jedziemy dalej.